Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. <laughs> Pozdrawiam Balbajnę bardzo serdecznie. <sighs> Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. I w dzisiejszym odcinku zrobimy coś bardzo nietypowego jak na mnie. Otóż pogramy sobie talią, która jest najbardziej wkurzająca i moim zdaniem najbardziej overpowered, broken talią obecnie w grze. Czyli nie powinno to nikogo dziwić, że powiem, że pogramy sobie dzisiaj szamanem, ale nie face szamanem, gdyż tego bym raczej psychicznie nie wytrzymał. Pogramy sobie totem szamanem i zobaczymy, jak sprawdza się z drugiej strony. Ponadto jestem zwolennikiem stwierdzenia, że aby nauczyć się grać przeciwko danej talii, należy najpierw samemu chwilę daną talią pograć, żeby poznać wszystkie jej mocne i słabe strony. Dlatego też dzisiaj pogramy sobie chwilę z szamanem i zobaczymy, czy może nim mi się uda coś powbijać, powygrywać. Bo jeżeli nawet taką talią nie będę w stanie nic wygrać, to już po prostu <laughs> mogę usuwać tą grę z komputera. A tymczasem Was zapraszam już na pojedynki. Przypominam, że skończyliśmy na 10. randze, bo spadłem przez Yogg-Sarona bodajże, mojego przeciwnika. Zobaczymy, jak tam na szamanie idzie. Jak się okaże, że szamanem nie będę także wygrywał, to już po prostu nie mam siły do tej gry. Jak widzimy, naszym pierwszym obiektem testowym jest Gul'dan. No to się bardzo dobrze składa, bo Gul'dan prawdopodobnie będzie Zoolokiem. A jak wiemy, Zooloków nie lubię. No i proszę, jaka dobra ręka. Mamy co użyć w pierwszej turze, mamy co użyć w drugiej. Mamy co użyć w trzeciej, mamy burzę z piorunami na Zooloka, więc myślę, jedyne co mogłoby tutaj się lepsze trafić, to zamiast żonglera płomieni totem golem. Ale myślę, że z taką ręką sobie tak czy siak poradzę. Zobaczymy, czy to jest w istocie Zoolok po tym, co użyję w pierwszej turze. Tak, mamy grubieńskiego sierżanta. A to w sumie bardzo dobrze, bo grubieński sierżant trenduje. Trendowaty gnom w połączeniu z tradowaniem. Grubieński sierżant traduje się z trogiem, nie zabijając troga. Więc myślę, że to jest całkiem spoko opcja. Jeżeli się z nim nie wytraduje, to jest szansa na to, że żongler płomieni go zabije. Ale jak widzimy, poszło w ten sposób. No dobra, jako że Zoolok się traduje, więc jest całkiem spoko. No to wyskakujemy z żonglerem płomieni, zobaczymy. Poszedł na niego. To jest dla mnie o tyle dobra informacja, że teraz mogę zaatakować żonglera płomieni moim żonglerem płomieni. I on swojego straci, a mój jeszcze zostanie. Dobra, broni się wędrowcem pustki. No, oprócz tego zakazany rytuał. Mógłbym w kolejnej turze użyć burzy z piorunami. I myślę, czy by przypadkiem tego nie zrobić, ale myślę, że bardziej bolesne dla niego będzie, kiedy użyję po prostu dzikich duchów. I kiedy to on będzie się musiał tradować z moimi stworami. A burza z piorunami jako tako sama może mi się przydać później. Oczywiście ryzykuję teraz tym, że może dostać morskiego olbrzyma.
Przed którym fakt faktem mogę się bronić kolejnymi wilkami, ale wolałbym, żeby go nie dostał. Dobra, jest opętany kmieć. Będzie mnie atakował czy nie? Jeżeli nie, to myślę, że... Kurczę, nie wiem, czy użyć monetę i burzy z piorunami w kolejnej turze, bo jeżeli tak zrobię i straci całe pole, ja zachowam wilki i żonglera płomieni, to nie ukrywajmy, ale mój przeciwnik, oho, będzie się tradował, ok. No dobra, ale to przynajmniej oznacza, że wyczyści praktycznie wszystko, co ma na polu, więc dla mnie całkiem spoko. No dobra, zostały mu dwa stwory, więc myślę, pójdzie żongler płomieni, zobaczymy, co zabije. No niestety poszedł na face, więc musimy mój atak drugiego żonglera płomieni poświęcić. Za tyle dobrze, że nadal ma jeden punkt życia, więc nadal żyje. Więc cały czas przewagę na stole trzymamy. Jak widzimy, przeciwko Zulokowi shaman się sprawdza całkiem nieźle. Okej, zrobił w ten sposób i mamy istotę z otchłani, którą fajnie by było użyć, ale na razie nie za bardzo nas na nią stać. To myślę, że zrobimy tak. Wystawimy sobie totemy. Tego kolegę zabijemy. Szef chochlików nie traduje się z naszym totemem przypływu many, bo ma za mało punktów życia. Więc myślę, przynajmniej mam nadzieję, że nam totem przypływu many trochę kart podobiera. Radny z Mrocznych Włości, na niego z kolei może pójść Kruszyskalny Oręż na naszym żonglerze płomieni. Z kolei na Brana mamy... Albo wiecie co, zrobimy tak. Niech będzie Zgładziciel. Od razu użyjemy... Od razu użyjemy Kruszyskalny Oręż na mnie, dzięki czemu zabijemy za pomocą broni i radnego, i Brana. A żonglerem płomieni atakować nie będziemy, bo dzięki temu mamy kolejną turę, w której szef chochlików nie może zabić mojego totemu, który dobiera mi karty. No i okej, myślę, że jest całkiem nieźle. Jeżeli nawet teraz użyję morskiego olbrzyma, to mamy heksa. Więc teraz już tak naprawdę morski olbrzym mi nie zagraża. Gorzej natomiast sprawa się ma, jeżeli chodzi o nożownika. Bo jeżeli użyję zakazany rytuał, to może być problem. Będzie zabijał mój totem? Dobra, poszedł zakazany rytuał, trochę lipa. Bo czyści mi cały stół, ale tak jak mówiłem na początku, na taką przypadłość mamy burzę z piorunami. Więc tego się nie boję. Dobra, uderzymy szefa chochlików raz, użyjemy burzy z piorunami. To, co powstanie z szefa chochlików, co prawda sprawi, że nożownik w nas uderzy, ale to możemy bardzo łatwo zabić. Wystawimy totem i w sumie tyle. W kolejnej turze może pójść istota z otchłani za 3. Oprócz tego będziemy mogli użyć wilków, Flametongue totemu, błyskawicy, heksa. Tak naprawdę mamy odpowiedź na praktycznie wszystko, co tylko mój przeciwnik może użyć.
I stwierdzenie, które czytałem na jednym z forum, że shaman nie ma żadnych słabych stron, wydaje się bardzo prawdopodobne w tym pojedynku. A czy tak jest faktycznie, to myślę już wkrótce się przekonam. Myślę, że żonglera płomieni pokonamy błyskawicą, bo w sumie ta błyskawica tak leży na mojej dłoni i może mi się później nie przydać. A jeżeli mój przeciwnik nic nie wymyśli, to w kolejnej turze mamy Litala. Nawet mamy więcej obrażeń na stole niż Litala. Więc musi się zacząć tutaj nasz kolega przed nami bronić.
Umieść to jabłko na swojej głowie.
Dobra, jest kolejny nożownik i mamy górskiego olbrzyma. No to kolego ci tutaj raczej nie uratuje, bo niestety z samego kruszyskalnego orężu mamy 10 punktów obrażeń. Czyli tak naprawdę zabijemy przeciwnika w sposób, który osobiście bardzo nienawidziłem ginąć w momencie, w którym to ja spotykałem szamanów. W formacie standardowym używane są najnowsze zestawy, aby nie trzeba było uczyć się starych kart. No nie ukrywajmy, Hearthstone nie jest na tyle skomplikowaną grą, żeby się trzeba było uczyć jakoś jej niesamowicie i w porównaniu z innymi karcianymi grami tego typu jest dość prosta, jeżeli chodzi o mechanikę. Dobra, zaczynamy. Zły urok na druida może się przydać, ale nie we wczesnych turach, więc zostawimy sobie totem golema. <laughs> I znowu mamy idealne rozdanie. Trog na pierwszą turę, golem na drugą, Hex ewentualnie na trzecią, jakby mój przeciwnik wystawił coś dużego, więc myślę, tutaj także nie powinien być problem. Problem może natomiast okazać się agrodruid, bo tak naprawdę nie wiem, czego się po agrodruidzie mogę spodziewać. Dobra, idziemy z trogiem. W kolejnej turze na 99% pójdzie totem golem. Raczej mój przeciwnik nie zrobi czegoś, co sprawi, że będę musiał kombinować. Chyba że użyję dwa razy Innervate'a i coś dużego. O, poszedł gniew na troga. To w sumie o tyle dobrze, że mój przeciwnik zmarnował i swoją pierwszą turę, i swoją monetę, i Innervate'a, który ewentualnie mógłby mu w przyszłości dobrać kartę. A my wystawiamy golema, czyli po raz kolejny mamy dużego stwora jak na drugą turę na polu, z którym mój przeciwnik musi sobie poradzić. Zobaczymy, co na niego wymyśli. Mamy krzewicielkę zła, czyli jak widzimy, naszym przeciwnikiem jest C'Thun Druid, dlatego też misja na teraz. Doprowadzić do sytuacji, w której mój przeciwnik nie będzie nawet w stanie użyć C'Thuna, czyli prościej mówiąc zabić go przed 10. turą. Dobra, poszedł apostoł C'Thuna. Totem golem niestety został zabity i będzie używał coś jeszcze. Aha, kolejna krzewicielka zła. No dobra. Niech ci będzie. No to wystawimy tu Skara. Myślę, że kruszyskalny oręż pójdzie teraz, żeby zabić krzewicielkę zła.
No i w sumie tyle. Zamiast totem golemem mogłem atakować poprzednią krzewicielkę zła kruszyskalnym orężem. Wtedy bym teraz jeszcze totem golema na polu miał. Dobra, poszedł zamaszysty cios. Trochę niefajnie, ale na moje szczęście mamy istotę z otchłani, więc jak widzimy idealny top deck. Wystawimy sobie jeszcze kolejny totem, żeby móc wystawić jeszcze tańszą istotę z otchłani. No i co powiesz na to? Jeden swipe już się, że tak powiem, zmarnował. Został mu co prawda jeszcze w talii jeden, ale nawet jeżeli go użyję teraz, to nic poza tym za bardzo w tej turze nie zrobi. No a tak jak myślałem, poszedł drugi swipe, czyli jeżeli chodzi o masowe czyszczenie stołu przez druida, to mamy już to tak naprawdę za sobą. I myślę, że tak naprawdę mogę... A wiecie co, wystawimy sobie jeszcze jeden Flame Tongue Totem. Głównie dlatego, że mamy w dłoni Bloodlusta i wystawienie dużej liczby stworów może być dla nas bardzo korzystne. Dobra, na tego Klaxi zdecydowanie... Czekajcie, pomyślmy. 2, 4, 6, 8 plus 12. Jeszcze nam trochę punktów obrażeń brakuje, żeby go zabić Bloodlustem, więc myślę, zrobimy tak.
Stopka jest większa.
Podbafujemy moje totemy. Myślę, że pod Litala mogę się już ustawić. Jako że mój przeciwnik nie ma swipe'a kolejnego w talii, to już nie ma tak naprawdę możliwości, żeby wyczyścić mój stół. Mamy siódmą turę, więc też za bardzo tutaj nic mocnego nie powystawia, co najwyżej może zniszczyć jeden z moich totemów swoim Klaxi, którego ma na polu. No ale poza tym to tutaj za bardzo nie poszaleje. Dobiera 3 karty, no i co tak naprawdę z tego wynika? Będę miał na stole w kolejnej turze bardzo dużo obrażeń, już nawet nie wiem ile. Oprócz tego Bloodlust w dłoni, więc jak widzimy, możliwości całkiem sporo.
Poddaję.
No i jak widzimy, mój przeciwnik postanowił się poddać. W sumie nie ma co mu się dziwić, bo to już raczej był dla naszego kochanego druida niestety koniec. Dobra, mamy kolejnego godnego przeciwnika, którym tym razem jest Rexxar. Czyli jak widzimy, dzisiaj mamy wyjątkowo zróżnicowanych przeciwników, co niestety często się w tej grze nie zdarza. I standardowo mamy bardzo dobrą rękę początkową. Szczerze mówiąc, nie wiem, czy można mieć w ogóle złą rękę początkową na tej talii. Ale myślę, że zrobimy wymianę w tę stronę. Mamy Troga i mamy Giermka na ewentualną pierwszą turę, ewentualnie Troga plus błyskawicę, żeby Troga od razu bafnąć. Szkoda, że nie mamy żadnych totemów, co by nasza istota z otchłani była coraz tańsza. No ale okej, myślę, że nie będzie źle.
Poprzednie gry nauczyły nas, że nasza talia raczej do 10. tury nie przetrzymuje. Czyli wykańcza naszego przeciwnika wcześniej, co oznacza, że N'Zotha ewentualnego na łowcy się nie boimy, a na ewentualne lwy miejmy nadzieję, że dojdzie nam Hex do ręki. Czyli zamiana w żabusie. Dla tych, którzy grają w polskiej wersji językowej. Idealną sytuacją było dla mnie, gdyby w pierwszej turze nic mój przeciwnik nie zrobił. Wtedy bym był przeszczęśliwy. Bym już od samego początku gry mógł zdobywać przewagę na stole. Tak naprawdę jedyne, co może zrobić, to wystawić nietoperza. 2 na 1 z defratlem, zada 1 punkt obrażeń losowemu wrogowi. Bo to jest chyba obecnie jedyny grany przez łowcę drop za 1. Chyba że to jest łowca na wielbłądach, wtedy ma także Kwaldira w talii. Ale raczej Kwaldira nikt by w pierwszej turze nie chciał mieć w dłoni. I zdecydowanie wolałby go wyciągać wielbłądem. Dobra, mój przeciwnik idealnie nic nie zrobił, to myślę, że wystawimy troga. Tym bardziej, że w kolejnej turze mamy monetę i wilki, które buffną trogę do statystyk 3 na 3. Albo i nie buffną. Poszedł szybki strzał, co w sumie nie jest dla mnie jakąś wielką tragedią, bo oznacza to, że mój przeciwnik zmarnował swoją drugą turę. Dlatego wyskakujemy z totem golemem, który mało tego, że jest bardzo dużym stworem, którego ciężko jest zabić innym stworem za 2 albo za 3 many nawet. O! Okej. No to widzicie, mamy coś bardzo interesującego, ale jako że to ma aż 4 punkty ataku, czyli traduje się z golemem, więc poświęcimy na to moją błyskawicę. I korzystając z sytuacji, że mieliśmy jeden punkt many, wystawiłem mojego giermka Argentu. Jaki? No niestety świnia. Którą poszedł na face. Bardzo dziwne, ale okej. No to zrobimy tak. Myślę, że mogę przyjąć te 4 punkty obrażeń na mordę i pójdziemy na face. Trochę dziwne, że nie wytradował się z moim golemem, bo teraz ma większy problem. Nawet jeżeli użyje spuścić psy, to tak czy siak jedyne co może zabić, tak naprawdę zabić jednego wilka plus zdjąć boską tarczę z giermka Argentu. I tak naprawdę wszystko, co spuścić psy mu podaruje w tym momencie. Czyżby nic nie chciał używać? Okej, jak widzimy, moi przeciwnicy postanowili dzisiaj nie być zbyt waleczni i Hunter poddał się już w czwartej turze. Moc szamana! Jej!
Jak tak dalej pójdzie, to się okaże, że to będzie moja najłatwiej wbita w tym sezonie ranga ever. Bo jak mówiłem już niejednokrotnie, jest to dla mnie dość trudny sezon, w którym wszyscy grają bardzo agresywnie. A tu nagle okazuje się, że fakt, że każdy lubi szamana, jest bardzo uzasadniony. Bo ta talia w istocie zaraz się okaże, że nie ma żadnych słabych punktów. Totem, golem, pierwotna fuzja. Kurczę, w sumie te wszystkie karty są dobre, ale nie ukrywam, że na pierwszą turę chciałbym jakiegoś miniona. No i nie ma miniona. W sumie myślę, że to był zły wybór, że wymieniłem tą kartę, bo w pierwszej turze nic nie użyję. Ale na drugą mamy golema, na trzecią mamy golema, więc myślę, powinno nie być źle. Nawet jeżeli w drugiej turze użyję golema, a w trzeciej mój przeciwnik użyje żarzyciela, to tak czy siak będziemy mogli go zabić, dostawiając zamiast drugiego totem golema totem ognistego języka. Okej. To było dość dziwne ze strony mojego przeciwnika. Tak naprawdę nie wiem, co on chciał osiągnąć tym ognistym pociskiem. Być może ma w dłoni jakiś Arcane Blast albo Arcane Missile i chce w tej turze dobić mojego golema. Dobra, jest żarzyciel i co teraz pójdzie? Okej, no to mu się udało, muszę przyznać. To mu się udało, więc... Trochę lipa używać na takiego małego stwora heksa, ale jak już mówiłem wcześniej, moja talia i tak nie przetrzymuje przeciwnika do późniejszych tur, więc myślę, możemy żarzyciela w ten sposób zneutralizować. Jakoś za bardzo mnie to w tym momencie nie zaboli. Dobra, totem golem niestety się z nami pożegnał, ale mamy zgładziciela. Nie ukrywam, że chciałbym użyć strogiem zgładziciela. Dobra, niech będzie tak. Dzięki temu wyczyścimy stół. I być może w kolejnej turze także wyczyścimy to, co wystawi. A zawsze tam stwór 3 na 1, co prawda nie jest ciężko go zabić magowi, ale zawsze tam stwór 3 na 1 na polu jest. Więc tragedii jako tako żadnej nie ma. Dobra, jest akolita bólu. Jest akolita bólu, którego nie chciałbym bić moim zgładzicielem, jako że nie chcę, żeby dobierał mojemu przeciwnikowi więcej niż jedną kartę. Więc pójdzie istota z otchłani. Trochę obawiam się tutaj heksa. Nie heksa, tylko polimorfa. Ale miejmy nadzieję, że mój przeciwnik go nie dobrał. W sumie fakt, jakie ma karty... Może sugerować, że jest to standardowy tempo mage. Aczkolwiek akolity bólu raczej byśmy się spodziewali po Freeze Mage'u, ale to nie jest Freeze Mage. Bo Freeze Mage nie używa tego, co używał wcześniej. Ale jak widzimy, wszystko poszło po mojej myśli. Postanowił akolitą uderzyć moją istotę z otchłani, dzięki czemu tak naprawdę dobrał tylko jedną kartę. Dobra, istota z otchłani zamordowana. Mamy pierwotną fuzję.
którą w sumie moglibyśmy użyć na jeden z moich totemów.
Prowadźcie mnie, żywioły. Prowadźcie mnie, żywioły.
Tylko nie wiem, czy użyć kolejnego totemu, czy użyć pierwotną fuzję. Myślę, że zaryzykuję, użyję totem. Liczę na to, że mój przeciwnik mi żadnym Flame Strike'iem teraz tutaj nie wyskoczy niespodziewanie. Chociaż w sumie nawet jeżeli wyskoczy z Flame Strike'iem, to zużyje na to całą swoją manę, jaką ma i przewinie tak naprawdę siódmą turę. A nie ukrywajmy, przewijanie siódmej tury jest dość bolesne. Jest kolejny żarzyciel i mamy tajemne pociski. Oby tylko nie były dla niego zbyt szczęśliwe. Dobra, wszystko przeżyło, więc jest ok. Ale jak widzimy, ma jeszcze jedno zaklęcie w dłoni. Co najmniej jedno. Kolejna pochodnia. Niestety tego się obawiałem. Dobra, ale przynajmniej mój totem dobierający karty przeżył, więc to jest akurat spoko. Dzięki temu teraz możemy go buffnąć podwójnie i wytradować się w ten sposób z żarzycielem. Czyli jak widzimy, totem sam potrafi siebie obronić, a mój przeciwnik ma problem, bo nawet jeżeli teraz użyję Flame Strike'a, to go to nie uratuje i myślę, że to właśnie był główny powód, dlaczego postanowił się poddać. Powiem wam, że idzie to masakrycznie szybko. Jeżeli wygramy kolejny pojedynek, to będzie zdecydowanie najszybciej wbita ranga w tym sezonie. Znaczy poza tymi niskimi rangami, gdzie tam się wszystko wygrywało. Ale powiem wam, że naprawdę szamanem idzie prosto. Zdecydowanie za prosto. Mamy Anduina, czyli z tego co widzę dzisiaj nawet nam się udało za każdym razem spotkać innego przeciwnika.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Za zgładziciela!
W sumie całkiem spoko, bo możemy rozkminić, jakie ma nasz szaman słabe i mocne strony. Jak widzimy, rozdanie po raz kolejny prawie że idealne. Pierwsza tura trog, <laughs> druga tura golem. A w trzeciej już mój przeciwnik będzie miał problem. Chociaż do trzeciej tury może my dobierzemy na przykład drugiego golema. W sumie bardzo dobrze, że mając taką rękę początkową zaczynamy. Bo to on będzie musiał na mojego troga ewentualnie odpowiadać. I mam nadzieję, że nie dostanie kapłanki, która dobiera karty, bo niestety totemiczny golem buffnie naszego troga tylko do 2 punktów ataku. Więc niestety trog sam w sobie kapłanki nie zabije. Dobra, śmiałek z gromowych wzgórz. Niezupełnie jest tym, co chciałbym dostać. Jest to w sumie chyba najdroższa karta w mojej talii, nie licząc istoty z otchłani, bo jej możemy koszt obniżyć.
Czy jesteś moim panem?
Ale w momencie, w którym gram talią, w której karta za 5 jest najdroższa, czuję się całkiem dziwnie. Dobra, totemowy golem musi niestety chwilę poczekać, z tego względu, że mam tutaj idealną sytuację, żeby zabić to, co wystawił mój przeciwnik.
Druga tura, jak widzimy, martwa dla niego. Dla mnie idealnie. No dobra, buffujemy Troga teraz już do 4 punktów ataku, idziemy na face. Troga Shadow Word Painem nie zabije.
Czy słyszysz jego
Golema Shadow Word Painem nie zabije.
Słuchaj uważnie.
Bardzo dziwne zagranie z jego strony, bo teraz możemy się Trogiem wytradować. W sumie mogłem Golema postawić po drugiej stronie, bo teraz mój Flame Tongue Totem by buffował zarówno wilki, jak i Golema. Ale w sumie nie przewidywałem tego, że będę się tradował moim Trogiem. Trochę tutaj nie pomyślałem. Taki mały błąd z mojej strony, jeżeli chodzi o pozycjonowanie stworów z myślą o przyszłości. No dobra, i kolejny stwór, którego możemy bardzo łatwo wytradować. Przy okazji po raz kolejny nie tracąc mojego stwora. Totem golem na tą oto kobietę. I z tego co widzę, 7, 9. Czy my w kolejnej turze mamy już Litala, czy mi się wydaje? O, jednak poszła Holinowa, która w sumie dużo tutaj nie zmienia, bo tak naprawdę straciliśmy tylko golema. Dobra, to w dalszym ciągu lecimy na face. Boże, czuję się jak face shaman. To jest po prostu złe. Powinienem mieć wyrzuty sumienia, ale biorąc pod uwagę to, ile razy spotykałem różnych szamanów, to wyrzutów sumienia raczej nie czuję. Bo teraz mogę chwilowo, tymczasowo, bo myślę, że za długo na takiej agrotalii nie zagoszczę, to chwilowo mogę się poczuć tak jak wszyscy ci, którzy się nade mną znęcali przez te wszystkie rangi. No i mamy kolejną walkę zakończoną ucieczką mojego przeciwnika w bardzo wczesnej turze. I na winstreaku z 10 wbiliśmy 8 chyba w jakieś 15 minut. Czyli jak widzimy, shaman bardzo spoko talia, polecam, 2 na 10. Ale myślę, że jeszcze chwilę na niej zostaniemy, może mi się uda piątą rangę wbić. Szybko, łatwo i bezboleśnie.